Przeszukałem internet i znalazłem to, czyli Homonto z AliExpressu. Ale po co Ci takie urządzenie? Przykładowo nie masz miejsca na duże głośniki albo nie chcesz tutaj sąsiadów głośnikami męczyć głosem wielkim, potężnym. Możesz założyć słuchawki? No możesz, ale z czasem zbierze ci się tutaj pot, będzie ciepło i ten pot zniszczy te słuchawki, gąbki, gdybyś je nie czyścił. No, za każdym razem trzeba czyścić. A to jest urządzenie, które, no właśnie, jest genialnie wyglądające, bardzo przyjemne w dotyku, wręcz genialnie. Zakłada się ją na szyję i ono powoduje taką kulę dźwięku dookoła twojej głowy. Jest bardzo przyjemne, wręcz genialnie, ja prawie go w ogóle nie czuję. Jest tak wyważone niesamowicie. Pamiętacie, w poprzednich odcinkach mieliśmy Sony, które jest 15 razy droższe, albo chyba nawet więcej, i Boomeranga, który jest około 7 razy droższy. Tak niewielka cena. Link w opisie. Porównajmy.
Float away from you, further than I meant to, like dust in empty space, drifting without a trace. The stars are so far now, and I am lost somehow between the points of light
Dźwięk leci do góry. Cena do jakości jest nie do przebicia.
that used to shine so bright.
Wow. To jest...
In all this space between the things we've never seen, I'm calling out your name, but sound can't travel here.
Tak. To jest z głośnika tego.
In all this space between, we're both just floating free.
Następna piosenka.
Watching me now with a gentle light. Be kind to the one who's yet to be. Make choices that set your soul free. Invest in the moments that are yet to come, and your future self will thank you one by one.
It's a Bitcoin song.
Whatever you want, whatever's allowed. Take a step, take a step.
Uprzejmie informujemy, że rozmowy są rejestrowane. Przed połączeniem z konsultantem przygotuj numer przesyłki.
Monster.
Uprzejmie informujemy, że rozmowy są rejestrowane. Przed połączeniem z konsultantem przygotuj numer przesyłki. Uprzejmie informujemy, że rozmowy są rejestrowane. Przed połączeniem z konsultantem przygotuj numer przesyłki.
I teraz zapytasz, czy taki głośnik będzie miał przecieki dookoła, czy inni użytkownicy w pomieszczeniu będą mocno słyszeli. No tak, bo to jest jakby głośnik na tobie, a nie w uchu. Zaraz to zaprezentujemy, bo użyłem mikrofon na obiektywie. Praktycznie klikamy start.
About a part of your soul. Every glance, every move that was hidden. Could I be the one in your world tonight?
Maksymalnie dam na pół.
You're living life in high def.
Komfort. Sony oczywiście najlepsze materiały i ten komfort 10 punktów. Niedaleko pada 908 biała, ale można powiedzieć, że 8,5, nawet 9 punktów. No i 7 dla Boomeranga. A jeśli chodzi o jakość audio, to Boomerang definitywnie ma najciaśniejszy, najmocniejszy, najfajniejszy bas. Tutaj ten bas jest taki potężny, można byłoby powiedzieć. Za to 908 czyste stereo, wyrównane pięknie. Pewnie w korektorze można byłoby to zmienić, ale wibruje dużo mocniej niż Boomerang. Na ciele jest to bardzo przyjemne i ten dźwięk jest taki głośny i czysty. I to mi się podoba. A Sony jest oczywiście do surroundu, czyli jeśli grasz w gry Dolby Atmos 360 audio, te przejścia, bo tutaj nie ma żadnego takiego surroundu, to jest tylko stereo. Czy filmy, no to Sony byłby dla Ciebie najlepszy. Ale przecież to jest najtańsze. Cena do jakości jest nie do... To w ogóle 400, czasami można za 3, 1000 zł, czasami za 9, 60 zł, czasami za 80, za 70, to zależy jaka promocja. To się zmienia cały czas, linki w opisie. Nawet za stówę to jest petarda. Wyobraź sobie Soniacze bez tego surroundu całego za stówę w stereo. Nie mam pytań, po prostu. Tak to brzmi. Deal niesamowity. Pozdrawiam, polecam. <laughs> Źle to wygląda, jakby w jakiś filmie. <laughs> Jakby jakiś film dla dorosłych, czekaj. Albo magnesy takie, wiesz, kiedyś taki magnes w tych było, w kreskówkach, no. <laughs> Pozdrawiam, polecam, warto.